Bieszczadzkie trasy narciarskie, Tomasz Baran. Przygotowania trwały tak naprawdę kilka dni, ale nie wiedzieliśmy, czy ten bieg się odbędzie do końca. Całą noc poprzednią padał po prostu deszcz, <laughs> no, byliśmy sfrustrowani, ale udało się na szczęście przygotować trasę i utrzymać ją w takim stanie, żeby po prostu przeprowadzić ten bieg.
Super, polecam wszystkim, bosko jest. <laughs> Pierwszy raz na zawodach, polecam wszystkim, amatorom również. <laughs> I dziękuję za wszystko.
Ogólnie mamy drugi raz biegówki na nogach.
Super, czyli debiut.
Debiut, bardzo fajny, udany.
Właśnie, to jest fenomen tych zawodów, że one są dla każdego. Dla małych dzieciaków, dla rodzin, dla mamy, taty. Ten pomysł zrodził się w dwa tysiące trzynastym roku. To było pięćdziesiąt lat od momentu, kiedy zostały tutaj w tym nadleśnictwie reintrodukowane, czyli sprowadzone na nowo tutaj, wsiedlone żubry. Pomyśleliśmy, że idealne warunki, żeby otworzyć trasy narciarskie, żeby stworzyć sto-, stowarzyszenie, które by się tym zajmowało. No i oczywiście nazwaliśmy to bieg tropem żubra.
Znaczy, zacznijmy od widoków. Widoki są fascynujące, co widać na załączonym obrazku, natomiast trasy biegowe są dostosowane do tych warunków, jakie daje nam zima teraz. Także na pewno będziemy tu wracać, ponieważ cały czas się mówiło o zimie, której nie ma, o wichurach, o warunkach, których nie ma. Tutaj, jak widzimy, przyjeżdżamy, biegamy, jest fajnie, jest cool.
Y, zawodników jest dużo i plus y, mam dużą konkurencję, ale jeśli się dobrze ustawić i wjechać odpowiedni tor, to jest dobrze.
Jeździ dopiero drugi rok, tak do, do, dopiero zaczyna. Syn.
dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Trzeci raz biorę udział. Bardzo zresztą chciałam podziękować wam wszystkim za, za taką fajną imprezę. Za, po prostu motywujecie wszystkich tych biegaczy, tych amatorów, bawią się, cieszą. To jest moje życie, ja to kocham. Powiem wielki szacun w waszą stronę, że, że jednak mobilizacja była pełną parą pewnie, żeby to wszystko utrzymać. Także naprawdę wielkie ukłony w waszą stronę, kochani.